Kiedy mówię o stylu jazdy, nie mam na myśli tego stylu jazdy, który wybieramy na samym początku, czyli jak nasz zawodnik układa się na motocyklu. Mam tu na myśli o nasz styl jazdy, jak my operujemy kontrolerem do gry. No więc jeżeli robimy wszystko szarpiąco i drastycznie, czyli na maksa wciskamy non-stop hamulec, ostre hamowania, nie patrzymy na jakąkolwiek płynność, tak samo z gazem, tutaj jeszcze bardziej, tak samo z gazem. Odkręcamy go ostro, ten motocykl się ślizga, opony się zdzierają, a tam są jeszcze w MotoGP 22 asymetryczne, więc jeszcze do tego dochodzi oczywiście układ toru. I jeżeli zmieniamy biegi inaczej, one z kolei wpływają na zużycie paliwa, ale już to połączę tutaj z oponami, no to to wszystko wpływa na to, co się dzieje z motocyklem. Kto by pomyślał, prawda? Dożyliśmy czasów, w których te gry są na tyle realistyczne, że odwzorowują pewne rzeczy i trzeba na pewne rzeczy zwracać uwagę. Oczywiście mamy kontrolę trakcji, mamy pewne inne wspomagania, że tak powiem, dozwolone, które ułatwiają prowadzenie maszyny i ograniczają niektóre zużycia lub zwiększają. Natomiast skupimy się teraz na oponach i może odrobinę na tym paliwie, czyli opony. Mamy asymetryczne, są softy, są mediumy, są hardy. Rzadko kiedy chyba stosuje się w MotoGP 22 opony typu hard. Nawet jak są tory z wysoką temperaturą, to zauważyliśmy wraz z resztą zawodników sportowych, że nie do końca ma sens zakładanie twardej opony. No teoretycznie na koniec wyścigu powinniście mieć lepszą przyczepność niż inni, którzy wzięli miększe. W praktyce tutaj gra się chyba troszeczkę, w zasadzie twórcy gry troszeczkę nie postarali. No i jest to po prostu nieopłacalne. No zobaczycie, że będziecie na całym dystansie wyścigu wolniejsi. Natomiast medium, medium to jest naprawdę mega optimum i myślę, że nawet na tych torach z wysoką temperaturą opony pośrednie naprawdę sprawdzają się wyśmienicie. No hard naprawdę w jakichś drastycznych przypadkach i to też raczej jedna z opon niż obie. Więc tak, jeździcie płynnie, bo i tak samo to jazda płynna już poprawi wasze osiągi i wasze czasy. Natomiast właśnie na serwerach, w których jest włączone zużycie opon lub w trybie kariery, poprawicie ich zachowanie na koniec wyścigu, ich zachowanie, co ja mówię, ich no wytrzymałość, <laughs> brakuje mi wyrazu, ale no nieistotne, wiecie, o co chodzi. Więc zachowacie je po prostu w lepszej kondycji. O, właśnie. I też mniej przegrzejecie. To jest kolejna ważna rzecz. Temperatury również nabierają temperatur. A więc każda taka ostra jazda, każde haratanie nimi po zakręcie, czyli po prostu gaz na full, tak, bo my już chcemy z tego zakrętu wyjść, powoduje, że one się szybciej nagrzewają. A jak się szybciej nagrzewają, to z kolei ślizgają się bardziej i znowu bardziej się zużywają. Czyli za każdym razem musicie z wyczuciem operować padem, za każdym razem musicie myśleć nad tym, co robicie w danym zakręcie, żeby to opony zachować w jak najlepszym stanie, żeby starczyły na cały wyścig i żeby mieć ewentualną przewagę pod koniec tego wyścigu względem innych graczy, którzy na to nie zwracają uwagi, a tacy jak najbardziej są. Co do tego paliwa, zmiana biegów ma również znaczenie, no i oczywiście mapowanie, które sobie wybierzecie, tam jest jedynka, dwójka, trójka, trójka, no to oczywiście najlepsze osiągi motocykla, jednocześnie największe zużycie paliwa, jedynka, analogicznie w drugą stronę, najmniejsze zużycie paliwa, ale motocykl jest wyraźnie wolniejszy i tutaj na tym nie pojeździcie. Prawdę mówiąc, nie znam osoby, która używa jedynki, to jest chyba tylko, nie wiem, w sytuacji, w której większość wyścigu żonglujecie między dwójką a trójką na przykład i widzicie, że wam zabraknie paliwa, żeby dojechać do mety jakkolwiek, no i wtedy wrzucacie jedynkę, żeby jednak dojechać. No ale to raczej rzadkość. Więc mapy to jest pierwsza rzecz, która wpływa na zużycie paliwa, natomiast drugą rzeczą jest to, w jaki sposób na przykład zmieniacie biegi. Jeżeli mocno biegi przeciągacie do tej granicy odcięcia, kiedy tak, no to wtedy to powoduje większe zużycie, czyli znowu musicie zwracać uwagę nawet na to, w jaki sposób zmieniacie biegi. Teraz zobaczcie, ile jest różnych takich składowych, bo to są tylko niektóre z nich oczywiście, inne zobaczycie na pozostałych moich filmach. Ile jest takich składowych, które łączą się w całość na wasz ostateczny wynik w MotoGP 22. To nie jest łatwa gra. Wbrew pozorom to nie jest łatwa gra. Wciąż gra, ale nie jest łatwa. Jeżeli chce się faktycznie utrzymać jakiś dobry poziom, no to trzeba <laughs> zwracać naprawdę na wiele, wiele rzeczy uwagę. Także płynność, płynność i jeszcze raz płynność, a będzie naprawdę tylko i wyłącznie lepiej. Pozdrawiam Was. Cześć.